Cześć, witajcie na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie łapki w górę, jak i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Mam także dla Was pewną promocję. Jeśli nie macie jeszcze konta na stronie Betclic, a zarejestrujecie się przez link podany w opisie, Betclic potroi Wasze środki. Tym oto sposobem, wpłacając 50 zł, otrzymacie dodatkową stówę, co łącznie da Wam 150 zł na obstawianie. Dodatkowo, podając w formularzu kod promocyjny PEWNIAKIVIP, otrzymacie dodatkowe 20 zł, dosłownie za nic. Jestem pewny, że nikt aktualnie na rynku nie ma aż tak dobrej oferty. Link znajdziecie w opisie i nie zapomnijcie o wpisaniu kodu PEWNIAKIVIP, żeby otrzymać po prostu dodatkowe 20 zł więcej. No i chyba możemy przechodzić do typów.
Wczorajsze typy okazały się dla nas zwycięskie, tak więc kolejny dzień zaliczamy fajny plusik. Kurs ponad 2 łączny wpadł, tak więc za 100 zł otrzymaliśmy ponad 200 zł. Na dzisiaj przygotowałem znowu dubelka składającego się z dwóch zdarzeń, dwóch meczów odbywających się dzisiaj. Tak więc zapraszam. Na początek spotkanie Tottenhamu z Chelsea. Będzie to niewątpliwie najlepszy mecz tej kolejki angielskiej Premier League. No i tutaj ciężko było wskazać zwycięzcę. Nieco przeglądałem się kursom z gatunku strzelonych bramek, posiadania piłki, czy też na przykład rzutów rożnych i finalnie wybrałem zdarzenie, że w meczu padnie poniżej 3,5 gola, czyli że maksymalnie 3 bramki mogą zostać strzelone przez obojętnie jaką drużynę. W wypadku wyniku 3-1, 3-2 i tak dalej, oczywiście kupon nam nie siedzi. Natomiast patrząc na to, jaki futbol gra Mourinho, czyli jak najbardziej defensywny i gdzieś tam szukanie sytuacji z kontrataków, wydaje mi się, że może to być takie spotkanie w stylu 0-0 czy 1-1, gdyż po prostu Chelsea też nie gra jakoś ultra ofensywnie i oba zespoły mogą po prostu przez większość spotkania wzajemnie gdzieś tam tylko próbować się ukuć, a po prostu nie szarżować i dlatego wydaje mi się jak najbardziej to prawdopodobne. Do tego dorzucamy, żeby oczywiście podbić stawkę, bo tamten kurs nie był jakiś wielki, mecz Legii Warszawa z Piastem Gliwice i tutaj typujemy czystą jedynkę. Legia ostatnio radzi sobie całkiem nieźle, wygrywa spotkania, może nie są to zwycięstwa w jakimś fantastycznym stylu, ale jednak są to zwycięstwa. Piast Gliwice podniósł się już po tym fatalnym początku sezonu, grają z meczu na mecz coraz lepiej, ale wydaje mi się, że Legia tutaj na własnym stadionie powinna odnieść zwycięstwo, że Czesław Michniewicz po prostu przygotuje ich odpowiednio pod takiego rywala, no i raczej zobaczymy zwycięstwo Legii, a jedynka po kursie 1,73 jest jak najbardziej fajną opcją. Kiedy sobie połączymy oba kupony, dostajemy łączny kurs 2,44 i za stawkę 100 zł mamy do wygrania ponad 200 zł. Mam nadzieję, że będzie również zielono jak wczoraj, no i że ten kupon nam siądzie. Wy wytypujcie w komentarzu wynik meczu Chelsea-Tottenham. Pierwsza prawidłowo napisana odpowiedź, która subskrybuje kanał, a także zostawi łapkę w górę pod tym filmem, dostanie 50 zł na konto Betclic, a także zapraszam Was na moją grupę na Facebooku, gdzie dzielimy się, a także Wy typami, a także możecie dostać dodatkową dyszkę na typowanie na Betclic.
Pamiętajcie o promocji dla nowych użytkowników od Betclic, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie swoją opinię w komentarzu i słyszymy się przy kolejnych typach. Cześć!